Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu G K S Wikielec Lechia Tomaszów Mazowiecki. Wynik jeden do jednego. Gościmy trenera Lechii Mateusza Milczarka, a także trenera Jarzembowskiego z Wikielca. Jako pierwszego podsumowanie proszę Mateusza Milczarka, szkoleniowca Lechii Tomaszów Mazowiecki.
Dobrze weszliśmy w ten mecz. Budowaliśmy grę w ataku pozycyjnym tak, jak chcieliśmy. Również cieszy nas fakt, że strzeliliśmy bramkę ze stałego fragmentu, bo statystycznie mieliśmy tylko jednego gola. Rozmawialiśmy o tym wczoraj wewnątrz w sztabie i to nas na pewno cieszy. Później niepotrzebnie doprowadziliśmy do sytuacji, gdzie wkradła się chaos, szliśmy na wymiany. Rozmawialiśmy też o tym, żeby w takich sytuacjach kontrolować mecz, żeby być dojrzałym zespołem. Niestety nie udało nam się do przerwy schodzić z korzystnym wynikiem. Straciliśmy bramkę. Skorygowaliśmy te rzeczy, które nie funkcjonowały w pierwszej połowie. Mówię tutaj właśnie o tym, o tej kontroli meczu poprzez posiadanie piłki. I uważam, że drugą połowę graliśmy tak, jak chcieliśmy, dominowaliśmy. Wiadomo, byliśmy narażeni na kontrataki zespołu gospodarzy. Też byliśmy na to tego świadomi, ale chcieliśmy grać odważnie, chcieliśmy budować grę, chcieliśmy atakować, dlatego że chcieliśmy tutaj zwyciężyć. Na pewno możemy mieć niedosyt, ale uważam, że też z perspektywy meczu i sytuacji z jednej i z drugiej strony trzeba szanować ten punkt. I tyle, dziękuję. Dziękuję jeszcze kibicom, którzy przyjechali z tak daleka i nas wspierali. Dziękuję.
Dziękuję. Teraz szkoleniowiec G K S Wikielec.
Zgadzam się z trenerem co do gdzieś tam pierwszego etapu meczu, do tego czasu do dwudziestej, dwudziestej piątej minuty, gdzie przeciwnik wszedł w mecz na swoich warunkach, a my, chociaż bardzo się tego przestrzegaliśmy i, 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 szuka, i mieliśmy inny plan, to, to musieliśmy się dostosować i dopiero po gdzieś tam tej bramce, niestety po bramce straconej, znów się budzimy i narzucamy gdzieś swoje warunki grania i tak na przyszłość musimy mocno sobie gdzieś mentalnie się nastawić, bo tak naprawdę nie da się tego trenować. Musimy się mentalnie nastawić jako zespół, jako indywidualne jednostki do tego, by od początku wchodzić na większej energii, większym gdzieś takim powerze, by po prostu być przygotowany od pierwszej sekundy meczu, a nie gdzieś tam dopiero w którymś, na którymś etapie łapać wiatr w żagle i grać na swoich warunkach. Po bramce myślę, że stworzyliśmy kilka bardzo dobrych sytuacji i tutaj ubolewam nad tym, że że rywale pewnie trafiliby dziesięć na dziesięć tego, co my stwarzamy, a my, a my trafiamy jedno, dwie na dziesięć i, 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 i nie mówię, że wiele, no ale dwie sytuacje były takie, które, które po prostu muszą wpaść na poziomie trzecioligowym. Nie wpadły. A w drugiej połowie e, być może posiadanie piłki było po stronie e, gości, natomiast w mojej ocenie stworzyliśmy sobie klarowniejsze sytuacje do e, zdobycia bramki. Mieliśmy sam sam Bartka, bardzo dobra sytuacja Sagana pod koniec meczu. Oczywiście rywal swoje sytuacje też miał i w mojej ocenie również wynik jest sprawiedliwy. Myślę, że, że obie strony czują niedosyt i, i to jest normalne, natomiast, natomiast wynik jest sprawiedliwy. Mnie cieszy, że mieliśmy bardzo, bardzo trudny tydzień, bo w poniedziałkowym treningu nie uczestniczyło siedmiu zawodników, byli chorzy, w, na środowym treningu nie było kolejnych sześciu zawodników, niektórzy byli dzisiaj na, na meczu bez treningu. Dodatkowo jeszcze nasz lider, bo tak mogę nazwać Michała, rano dostaje informację, że nie będzie go na meczu, bo rozłożyła go choroba. I, i cieszę się, że w tak trudnych gdzieś tam okolicznościach i niezgrabnym tym mikrocyklu treningowym i, i kadrowym postawiliśmy się mocnym, mocnym rywalom i, i, i zdobyliśmy ten punkt. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? Nie ma. Dziękujemy serdecznie.